Litania do Wszystkich Świętych. Panie, zmiłuj się nad nami, Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami, Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami, Panie, zmiłuj się nad nami. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Święci Michale, Gabrielu i Rafale, módlcie się za nami. Wszyscy święci aniołowie, módlcie się za nami. Święty Abrahamie, módl się za nami. Święty Mojżeszu, módl się za nami. Święty Eliaszu, módl się za nami. Święty Janie Chrzcicielu, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Święta Anno, módl się za nami. Wszyscy święci patriarchowie i prorocy, módlcie się za nami. Święci Piotrze i Pawle, módlcie się za nami. Święty Andrzeju, módl się za nami. Święci Janie i Jakubie, módlcie się za nami. Święty Tomaszu, módl się za nami. Święty Mateuszu, módl się za nami. Wszyscy święci apostołowie, módlcie się za nami. Święty Łukaszu, módl się za nami. Święty Marku, módl się za nami. Święty Barnabo, módl się za nami. Święta Mario Magdaleno, módl się za nami. Wszyscy święci uczniowie pańscy, módlcie się za nami. Święty Szczepanie, módl się za nami. Święty Ignacy Antiocheński, módl się za nami. Święty Polikarpie, módl się za nami. Święty Justynie, módl się za nami. Święty Wawrzyńcze, módl się za nami. Święty Cyprianie, módl się za nami. Święty Bonifacy, módl się za nami. Święty Wojciechu, módl się za nami. Święty Stanisławie, módl się za nami. Święty Andrzeju Bobolo, módl się za nami. Święty Tomaszu Becket, módl się za nami. Święci Janie i Tomaszu z Anglii, módlcie się za nami. Święty Pawle z Japonii, módl się za nami. Święci Izaaku i Janie z Ameryki, módlcie się za nami. Święty Piotrze z Polinezji, módl się za nami. Święty Karolu z Ugandy, módl się za nami. Święte Perpetuo i Felicyto, módlcie się za nami. Święta Agnieszko, módl się za nami. Święta Mario Goretti, módl się za nami. Wszyscy święci męczennicy, módlcie się za nami.
Święci Leonie i Grzegorzu, módlcie się za nami. Święty Ambroży, módl się za nami. Święty Hieronimie, módl się za nami. Święty Augustynie, módl się za nami. Święty Atanazy, módl się za nami. Święci Bazyli i Grzegorzu z Nazjanzu, módlcie się za nami. Święty Janie Chryzostomie, módl się za nami. Święty Marcinie, módl się za nami. Święty Patryku, módl się za nami. Święci Cyrylu i Metody, módlcie się za nami. Święty Karolu Boromeuszu, módl się za nami. Święty Franciszku Salezy, módl się za nami. Święty Piusie Dziesiąty, módl się za nami. Święty Janie Pawle drugi, módl się za nami. Święty Antoni, módl się za nami. Święty Benedykcie, módl się za nami. Święty Bernardzie, módl się za nami. Święci Franciszku i Dominiku, módlcie się za nami. Święty Jacku, módl się za nami. Święty Tomaszu z Akwinu, módl się za nami. Święty Ignacy z Loyoli, módl się za nami. Święty Franciszku Ksawery, módl się za nami. Święty Stanisławie Kostko, módl się za nami. Święty Wincenty z Paulo, módl się za nami. Święty Janie Mario Vianneyu, módl się za nami. Święty Janie Bosko, módl się za nami. Święta Katarzyno Sieneńska, módl się za nami. Święta Brygido, módl się za nami. Święta Tereso Benedykto, módl się za nami. Święta Tereso z Awili, módl się za nami. Święta Różo z Limy, módl się za nami. Święty Szarbelu, módl się za nami. Święty Ojcze Pio, módl się za nami. Święta Matko Tereso, módl się za nami. Święta Faustyno Kowalska, módl się za nami. Święty Ryszardzie, módl się za nami. Błogosławiony Marianie, módl się za nami. Błogosławiona Bronisławo, módl się za nami. Błogosławiony Czesławie, módl się za nami. Święty Ludwiku, módl się za nami. Święty Kazimierzu, módl się za nami. Święta Moniko, módl się za nami. Święta Jadwigo, módl się za nami. Święta Elżbieto Węgierska, módl się za nami. Wszyscy święci i święte Boże, módlcie się za nami. Bądź nam miłościw, wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego, wybaw nas, Panie, od grzechu każdego, wybaw nas, Panie, od zasadzek szatana, wybaw nas, Panie, od gniewu, nienawiści i wszelkiej złej woli, wybaw nas, Panie, od śmierci wiecznej, wybaw nas, Panie, przez Twoje wcielenie, wybaw nas, Panie, przez Twoje narodzenie, wybaw nas, Panie, przez Twój chrzest i post święty, wybaw nas, Panie, przez Twój krzyż i mękę, wybaw nas, Panie. Przez Twoją śmierć i złożenie do grobu, wybaw nas, Panie. Przez Twoje święte zmartwychwstanie, wybaw nas, Panie. Przez Twoje cudowne w niebo wstąpienie, wybaw nas, Panie. Przez zesłanie Ducha Świętego, wybaw nas, Panie. Przez Twoje przyjście w chwale, wybaw nas, Panie. Prosimy Cię, abyś nam odpuścił grzechy, wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś nas doprowadził do prawdziwej pokuty, wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś nas samych utwierdził i zachował w swojej świętej służbie, wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś naszym dobroczyńcom dał wieczną nagrodę, wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś dał i zachował plony ziemi, wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś strzegł Kościoła Świętego i nim kierował, wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś zachował Ojca Świętego i całe duchowieństwo w prawdziwej pobożności, wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś zjednoczył wszystkich wierzących w Chrystusa, wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś wszystkich ludzi doprowadził do światła Ewangelii, wysłuchaj nas, Panie. Chryste, usłysz nas, Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas, Chryste, wysłuchaj nas. Módlmy się. Boże, ucieczko nasza i mocy, który jesteś źródłem pobożności, wysłuchaj pokorne modlitwy swojego Kościoła i spraw, abyśmy otrzymali wszystko, o co Cię z ufnością prosimy, przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Boże Ojcze, Stwórco świata, Wszechmogący i miłosierny, który z miłości do nas posłałeś na świat swojego Syna jako lekarza dusz i ciał. Spójrz na swoje dzieci, które w tym trudnym momencie niepewności i lęku w wielu regionach Europy i świata zwracają się do Ciebie, szukając siły, zbawienia i pocieszenia. Uwolnij nas od chorób i strachu, ulecz naszych chorych, pociesz ich rodziny, daj mądrość rządzącym, energię i siłę lekarzom, pielęgniarkom i wolontariuszom, życie wieczne zmarłym. Nie opuszczaj nas w chwili próby, ale uwolnij nas od wszelkiego zła. O to Cię prosimy, który z Synem i Duchem Świętym żyjesz i królujesz na wieki. Amen. Maryjo, uzdrowicielko chorych i Matko Nadziei, módl się za nami. Amen.